Cześć, cześć widzowie.
Cześć widzowie.
Idziemy znowu, znowu do knajpy. Strąbili nas właśnie. I za nic.
No to nic.
<laughs> Idziemy teraz do kolejnej knajpy. Będziemy testować z Karolinką i z Grzesiem. Tam idzie Karolinka i Grześ.
No a za ile tam jest rezerwacja? No akurat godzinka nam wystarczy. Yy, składniki dobre, sos słodki.
<laughs> Nie mogę tak mówić?
Ty musisz mówić inaczej, musisz mówić na przykład tak. Mięso dobrze doprawione, czuć, że było dobrze posolone, popieprzone.
Grzegorz.
<laughs> Sos śmietanowy.
Dokładnie tak.
A ty live'a to robisz, czy co ty robisz?
Nie, nagrywam cię, no.
A, nagrywasz. Aha, czyli robisz już content. Ona już content kręci. Kontenciara.
Dobra, to co Grzesiek, Karolinka, Grzesiek mnie pomylił z tobą. <laughs>
No, ja podchodzę i ją tak łapię i mówię, o kurwa, Paulinka tutaj. <laughs> Tak było, no.
Ale jesteś. Jak mogłeś? Dobra, co zamawiacie?
Ja słuchajcie, powiem wam tak, nie wiem, na co wy macie ochotę, natomiast mogę wam powiedzieć, że bardzo dobra jest pizza pepperoni jalapeno.
Ja biorę. Ja wezmę teraz tą drugą sałatkę
Drugą?
z panierowanym camembertem. Ja chyba wezmę sobie jak, jakiś, jakiś deser.
O, fajnie, no.
Tak szczerze mówiąc, bo ja... Tylko jakie to są desery? Gdzie są desery?
Tutaj masz.
Paulinka!
Co?
Ty to dzisiaj tylko wodę.
Co ty to? To nie jest... To...
Paulinka, ty to dzisiaj tylko wodę pijesz.
No chyba zwariowałeś.
<laughs> Ale co tam, Draniu?
Nie ma... Tu nie ma widzowie tłuszczu. No może trochę jest.
Jak tam twój Mustang się trzyma?
Sama jakbym miała mieszkać w sumie, ale jakbym miała.
Tu są takie desery.
To odwróć, no to dawaj jeszcze raz.
Dzielą się widzowie w restauracji.
Po prostu dasz buziaka.
Bardzo nieładne zachowanie.
Ale fajny jest tutaj vibe, zobacz.
No, bardzo mi się podoba, widzowie, zobaczcie, jak tutaj wszystko ładnie wygląda. Naprawdę fajny, bardzo fajnie wszystko wygląda.
Oryginalnie.
Chyba. Tak to wyszło.
Elegancko, takie jest menu. O deser, o deser dnia trzeba zapytać.
Ale wyrwał, złapał za gardziel. Złapał za... Daj.
Zamówiłam grzane wino, ponieważ jest bardzo zimno.
Dzięki.
Zobaczymy, jakby smakuje.
Ale lubię piwko.
Karolinka też. Grzesiu zamówił piwo.
No to, Natasza, ten...
Margarita.
Proszę Margareta.
Irytuje mnie ten stolik.
Mnie też bardzo. Nie mogę to wytrzymać, bo się trzęsie cały czas.
Trzymam, no, ja też, trzymam go nogami teraz.
Stolik się trzęsie.
Mogę podłożyć chusteczkę pod to, żeby się nie ten.
No jaką chusteczkę, no przecież...
No albo coś głęboko patrz, tylko
Mm.
Przestań.
troszeczkę.
Spróbowałam. Jest naprawdę bardzo dobre.
No. Ja trzymam, bo ja już trzymam nogami.
Mogliśmy już tam siąść.
Okej, okej.
Mm,
Bardzo dobry.
Grzanie jest dobry.
Jak smakuje? Czym?
Dobrze.
Okej, ale piłam lepsze na przykład.
Tak?
To jest recenzja.
Ja jestem fanką grzańca. Wina grzanego, naprawdę. I na przykład w manekinie mi bardziej smakował. Tam wino grzane jest naprawdę.
Mi, mi smakuje, ale też piłam lepsze. Ale, ale dobre jest ogólnie.
Grzanie jest dobry.
Na pewno nie jest aż taki słodki, jak przywykłam.
Ciepły. No, a kto ci pokazał piwko bananowe, co?
Bardzo czuć tą e, pomarańczę.
Kto ci pokazał piwko bananowe?
Bardzo.
Ja nie polecam. Mój jest jakiś taki dziwny, jakby ktoś, nie wiem, kisiel zrobił.
A, a, a ty masz tutaj z tym, z cukrem?
Margarita. Z cukrem, nie wiem, nie, nie smakuje mi.
Nie?
A to nie jest sól?
Nie, cukier.
No tak, bo są, no, są drinki z solą.
Solą są, no.
No jak, no jak byłem, słuchaj, jak byłem kiedyś w Panamie, e, i wtedy z taką Madzią kręciłem z hotelu Paradise i miałem tutaj e, właśnie w
<laughs>
Ale jak to, jak to ma smakować?
soli. No słuchaj, ja chciałem to zlizać i tak sobie przejechałem tak e, językiem po tej całej tej i potem plułem, bo to kurwa sól była.
Jak chcesz spróbować?
No.
No.
Spróbuj sobie.
No, ja widzę, spróbuję.
Jakby taki kisiel, nie wiem, nie, nie zrobiony. Ale nawet, nawet, nie?
Mhm. No mi smakuje bardzo.
Dziwna konsystencja według mnie.
Bardzo dziwna. Jest taki bardzo gęsty i mega, mega słodki.
Paulinka, bo jest temat taki. Słuchaj.
Mhm.
No.
To było tak. Bociana jebał szpak. Potem była zmiana. Szpak jebał bociana. Potem były dwie takie zmiany. Ile razy szpak był jebany?
Zagadka dnia. Widzowie, możecie odpowiadać.
<laughs> Grzesiu, ty to wiesz, co, co powiedzieć zawsze.
<laughs>
Na randce.
Tak. Typowe teksty na randkę, nie?
Dobra, dobra, ocencie jedzenie. Tak wygląda sałatka Karolinki.
Ale je- jedzenie tutaj jest na pewno bardzo dobre, Paulinka, bo ja tu jadłam, wiesz?
Tak wygląda pizza. Grzesiu, powiesz coś o tej pizzy?
No powiem, jeszcze nie spróbowałem. Nie, ale ogólnie jadam tutaj często w AiOli, więc jest spoko.
Nie, no ty mieszkasz w Warszawie.
Tak, no, od urodzenia. Dziękujemy ślicznie.
Smacznego życzę.
Przepraszam, można wodę poprosić jeszcze?
Wody?
Wodę.
Duża, mała?
Masz wodę?
Yy, duża.
Ugryź sobie pizzkę?
Kanapka czy w butelce?
Yy, może być w butelce.
Dobra, nie gazowana, tak?
Nie gazowana.
Ale ostra.
Dobra, tutaj macie pizzę.
<coughs> Ostra, dziwka.
Mm. Mm.
Masz. Idziemy.
No.
Jak smakuje?
Chcesz?
A ja, ja spróbuję. O, muszę ocenić, a nie no.
Paulinka dziesięć na dziesięć, a spróbuj Paulinka sałatki.
Ty kawałeczek?
Taka dobra.
Spróbować sobie?
Nie, nie chcę. Nie, bo ja jadłam.
Mm.
Naprawdę jedzenie jest przepyszne.
A nie będę pchać na siłę. Później sobie rozbiję żołądek, no.
Tak?
No powiem wam widzowie. Mm, pyszna pizza.
Spróbuj sałatki.
Pyszna jest. Ale to ciasto, to ciasto stoi?
Co kurwa? Jak jest? Jak to stoi?
Trochę opada.
Opada. Próbuję teraz kurczaka.
Mm, bardzo dobrze doprawiono.
Przepyszne jest to jedzenie, Paulinka. A spróbuj, Paulinka, jeszcze z tym, Paulinka, sosem białym i parmezanem. Przepyszne.
Dobra, teraz spróbuję.
Dobra, już mnie nie nagrywaj, jak jem.
O, powiedz, Karolinka, jak to smakuje. Powiedz.
No, dobrze się smakuje. Pyszne jest. Przestań.
Może po prostu nie wiem.
Tutaj Grzesiu je. Tam ma sos czosnkowy. Grzesiu, jak smakuje?
Tak, ale jak ja widziałam teraz kogo...
To nie jest czosnkowe, tylko to jest sos majonez ogólnie.
Tu jest oliwa.
Ale jak...
Pyszniusza, co?
Dobra, Karolinka, uwaga, odpalę. Powiesz to samo do kamery.
Dobra.
Jak smakowała pizza?
jedenaście na dziesięć. Bardzo dobra, cienkie ciasto. Ja akurat bardzo lubię pizzę na cienkim cieście. I mimo tego, że nie jestem fanką pizzy, to mi bardzo smakuje. A co do sałatki, to po prostu uwielbiam, zawsze ją zamawiam. Jest naprawdę przepyszna.
No i to jest trochę pomidorków, jest boczek, jest bardzo pyszny sos. Nie wiem, co to jest za sos, ale mega dobrze smakuje. Kurczak jest fajnie doprawiony. E, boczek też ma bardzo taki fajny smak. Nie wiem właśnie, co to jest, co tam było robione, ale naprawdę bardzo dobre.
Mm, ogólnie.
Hmm?
Dobra, oni się dalej migdalą.
Przestań, Paula, no czemu się nagrywasz?
<laughs> Dobra, słuchajcie, zjedliśmy.
Wieśniaku jeden.
Ogólnie pizza mega zajebiście smakowała. Bardzo, bardzo dobre ciasto. Nawet nie mam, nie mam pojęcia, jak to opisać, a wszyscy, cała, całe, wszystkie składniki takie świeże były, więc było mega pysznie. Karolinka prawie wypiła już grzańca.
Ej, dobra, słuchaj, plan jest taki.
Ja się po którymś tam łyku przekonałam, że to jednak to jest bardzo dobre, tylko po prostu takie nietypowe.
Chwilkę sobie odpoczywamy.
Mhm. Nietypowe drineczki.
Nie zdążymy nasze niestety jeszcze.
Tutaj do, do pizzy też była oliwa, więc e, bardzo fajnie. Zamówiliśmy jeszcze tiramisu i czekamy teraz.
Ja sprawdzam, kiedy co muszę jeszcze.
No.
Tak wygląda tiramisu.
Chodź, Nataszka, spróbuj też.
Dziękuję.
Karolinka, jak?
Mm.
Dobre?
Super.
Naprawdę?
Paulinki, bierz łyżeczkę, spróbuj sobie.
Jak smakuje? Dobra, teraz Natasza próbuje.
O, ja chcę tego.
Ej, bardzo dobre, to jest taki krem rozpływający się.
No bo poprosiłem.
Tak?
Mhm.
O mój Boże, dałam, też muszę spróbować.
Gryzka byś mogła. Masz, bierz.
A tak to wygląda.
W Warszawie mają dobre jedzenie. Wszędzie gdzie się pójdzie, to dobre.
No tak.
O!
Mm, o mój Boże, widzowie, jak to smakuje.
Mm.
Jak niebo. Ale właśnie tu ci mówiłam, że ja tutaj pokochałam chodzić po restauracjach, naprawdę, bo tutaj idzie takich fajnych rzeczy spróbować.
Mm.
Jak to się nazywa? Grzesiu, ta...
Tiramisu.
Mm, ta knajpa, o Boże, ale to dobre.
A, knajpa, AiOli.
Mm, ale pyszne. No, najlepsze tiramisu, jakie jadłam.
Mascarpone.
Mm. Mm. To jakie dobre, to jest, to jest na pewno chyba karmelizowane.
Byliśmy tutaj na pierwszej randce.
Tak?
Ja mam ob, ob, obcykane knajpy. I to są dobre. Bo lubię zjeść tam jeszcze.
Znaczy, na pierwszą randkę zabrał mnie na kebaba, ale później...
Do Tendura, ale bo do, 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 do Tendura. Ale no byliśmy na kacu wtedy, nie?
Na pierwszą...
No, no, no.
Na imprezie, najebani siedzimy na apartamencie. Ja mówię, chodź, dawaj, muszę opierdolić kebab, nie? I ona mówi, no dobra, to dawaj.
Weź, czar brysu, Grzesiek.
Nie pierdol.
Mój patos.
Idźcie dziewczynki, ej, no co jest z wami?
Mm, ale to jest pycha. Właśnie próbuję. Mega pyszne.
Wiesz, Nataszka.
Ale nie smakuje to na pewno jak y, typowe tiramisu. Ale jest mega pyszne. Mm.
Nie jestem fanką aż takiego, aż takiej słodyczy, ale bardzo dobre.
Ale zapychające strasznie.
No.
No, bardzo słodkie.
Tak.
Tak, słodkie to jest raz i dwa takie mdłe trochę.
No już bym powiedziała okej.
Mm. Brakuje tutaj takiej, e, takiego przełamania trochę smaku.
A dwójkę na klacie też, czy nie?
Ale mega pycha.
Polecamy.